Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, kochani, dzisiaj update'cik z tego, jak rośnie pomidor melonowy, zwany też pepino, czy też inaczej jeszcze zwany psianką melonową. No i słuchajcie, u mnie ten pomidorek przetrwał sobie zimę, nie był zimą podlewany, był zimowany w szklarni. W szklarni zimą temperatura była od 8 do 10 stopni. Także w takiej krótkiej pigułce chciałbym Wam omówić całą uprawę tego pomidorka. Czyli tak, zimowanie w niskiej temperaturze 7-8 stopni nie podlewamy. No wiadomo, żeby nie gniło, tak? Przychodzi wiosna. Ono oczywiście u mnie stało w szklarni. Było w takiej doniczce 25 litrów. W tej chwili, jak widzicie, tutaj taką kastrę dostało 90 litrów, czyli ziemia, obornik, ziemia ogrodowa oczywiście. I oczywiście tutaj dorzuciłem drabinkę, żeby miało się po czym wspinać. Drabinka została zasypana w kastrze, żeby sama też się trzymała. Tam na spód włożyłem dwa kamienie jeszcze, żeby się nie przekręciła pod ciężarem rośliny. Także tak to wygląda, jak widzicie, rozrósł się burz cały liści. Oczywiście roślinka od wiosny stoi na dworze. W zeszłym roku trzymałem tą roślinkę w szklarni cały sezon. Dała mi na koniec sezonu 7 albo 8 owoców, już nie pamiętam. W każdym bądź razie tak to wygląda na tą chwilę. W tym roku jest dwa razy większa. No i popatrzcie sobie, ile to owoców rodzi taka roślinka. Jakbyśmy chcieli sobie policzyć, to tu mamy ze 3, tam są jakieś kolejne małe. Także tego naprawdę jest ogrom. Może tego tak nie widać, ja wam tu się postaram poodgarniać i pokazać. Tu są 3, tu jest 1. Idziemy sobie z przodu zobaczyć. O, jak zobaczycie, tutaj od góry są też 3 sztuki. No te są w słoneczku, więc już nawet zaczynają być miękkie. Podejrzewam, że ze 2 tygodnie będzie można je podjeść. Smak tego owoca jest taki, troszkę smakuje jak melon z takim cytrynowym, cytrusowym przełamaniem. O, widzicie, tutaj kolejne dwa owocki, tam były u góry 3. Tutaj sobie pozaglądamy. O, jak widzicie, w tym gąszczu kolejne, ale to chyba z tamtej strony będzie lepiej widać. Tutaj mamy takie odrosty, ale zobaczcie, też już owocek jest.
Także tak, latem roślinkę trzymamy na dworze. Latem roślinkę trzymamy na dworze, podlewamy codziennie lub co 2 dni w zależności od potrzeby. No wiadomo, jak pada deszcz, to nie trzeba tego podlewać codziennie. O, tu mamy kolejnego owocka. Zobaczcie, jak on wygląda w ręce. No naprawdę spore są to owocki. Do pół kilograma ważą. Także ciężkie są, więc no trzeba tą roślinkę podpierać. Czyli drabinka musi być obowiązkowo, tak? No i wiadomo, na jesień, w sumie pod koniec lata zbieramy te owoce, spożywamy. One są popularne dość za granicą. U nas jeszcze mało. Można używać ich do sałatek, do różnych takich też spożywania normalnie, na surowo. Także bardzo fajny owoc, polecam każdemu. Ciekawy i egzotyczny, tak? Widzicie, tu tych owoców jest chyba ze 20 na tej roślinie. Nie przesadzając, bo nie chcę tutaj za bardzo rozgarniać. No więc tak. Pod koniec lata zbieramy sobie owoce. No i oczywiście roślina nie jest mrozoodporna. Sprawdziłem to na własnym przykładzie. Jedna została na zimę w gruncie. No i niestety na wiosnę, jak ją próbowałem odkopać, no to zostały już tylko zwłoki. Czyli coś, co wyrzuciłem na kompostownik. Teraz jeszcze jak znajdę, staram wam się pokazać gdzieś kwiata, jak wygląda. O, tutaj mamy. Kwiaty są podobne do kwiatów ziemniaka. W fioletowym kolorze, fioletowo-białym. Pachną bardzo słodko, także przyciągają owady do zapylania. Także z zapylaniem nie ma problemu. No i co? No i to było chyba tyle w takiej drobnej pigułce na temat uprawy tej rośliny. Ciekawa, egzotyczna roślinka. Także jeżeli macie ochotę... A, jeszcze może Wam powiem o ukorzenianiu. Że w nazwie ma pomidor. Zaraz tutaj odkopiemy. Już wchodzimy sobie tutaj głębiej. I zobaczcie. Każdy taki jeden odrost, jakbyśmy chcieli go oderwać, odrywamy, wsadzamy w ziemię, nawet może oderwę, u mnie tego jest full, także nie ma problemu.
Oderwałem i zobaczcie, mamy taką sadzonkę. Ona już ma korzeń. Ale nawet jakby nie miała korzenia, to wsadzamy to do doniczki z wilgotną ziemią i po kilku dniach roślina zaczyna rosnąć. Ukorzenia się bardzo szybko. Zresztą zobaczcie, tu wyrwałem już, roślinka ma korzonki, więc ją wsadzę po prostu, żeby nie zmarnować. Będzie sobie rosła. Kolejna sadzoneczka z takiej rośliny, jakbyście chcieli na jesień, to można od kilku do kilkunastu sadzonek sobie zrobić i zostawić te podstawowe grube pnie do zimowania, a te drobne wszystkie można ukorzeniać. Oczywiście można to zrobić na jesień. Ja sugeruję generalnie zrobić to lepiej na wiosnę, no ponieważ wiosną wiadomo, wszystko się budzi do życia, jest lepsza temperatura, nie trzeba grzać tego wszystkiego, no i to wszystko rośnie szybciej. No i tym tutaj pepinko, zobaczcie, to jedno już zaczyna się robić żółte. Jeszcze trochę będzie pomarańczowe, będzie można zebrać. Tym pepinko będę kończył dzisiejszy filmik. Jakbyście mieli jakieś pytania właśnie odnośnie tego pepino, to pytajcie śmiało w komentarzach. Nie ma problemu, postaram się odpowiedzieć. No i to tyle. Trzymajcie się. Na razie, cześć.